Witajcie. Bardzo często otrzymuję takie pytanie, jak ja mogłam doprowadzić się do takiego stanu? Jak ja mogłam dojść do punktu, w którym nie przyjmuję ludzi, w którym tak bardzo cierpię, w którym nie mówię o tym, czego doświadczam. Dlatego dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, co jest bardzo prawdopodobne w naszych zachowaniach i bardzo częste, jeśli doświadczyłyśmy na pewnym etapie życia traumy. Przede wszystkim ciężko nam jest kontaktować się z własnymi emocjami. Co to oznacza? Skupiamy się tylko i wyłącznie na zadaniu, działamy i funkcjonujemy w stanie przetrwania. Oznacza to, że nasz mózg funkcjonuje cały czas w stanie zagrożenia, wyszukując przeróżne sygnały, które mówią o tym, że zostaniemy odrzuceni, skrzywdzeni, zranieni, że dzieje się coś nie w porządku, że trzeba zaraz podjąć jakieś działania. Czyli mamy taki ciągły wewnętrzny niepokój. Kolejna rzecz. Bardzo szybko dojrzewamy. O takich dzieciach, które doświadczyły traumy, często mówi się, że są od najmłodszych lat bardzo dorosłe, czyli że nie przechodziły takiego etapu zabawy, wygłupów. To są te tak zwane grzeczne dzieci. Więc jeżeli czegoś takiego doświadczyłaś, to warto sobie popatrzeć, czy cały czas odtwarzasz ten schemat bycia dobrym chłopcem czy dobrą dziewczynką, zupełnie pomijając swoje potrzeby, a starając się zaspokoić potrzeby innych. Kolejna rzecz. Naturalne, jeśli doświadczyliśmy traumy, jest posiadanie sekretów, ale nie w sensie takim czegoś komuś nie powiem, bo specjalnie albo po prostu bo jestem złym człowiekiem, tylko mamy sekrety osobiste, w sensie wstyd wewnętrzny powoduje, że nie odkrywamy się, nie mówimy, boimy się powiedzieć o swoich okresach słabości. Kiedy na przykład widzimy jakieś pierwsze objawy depresyjne, to o nich nie mówimy, bo doświadczamy tak silnego wstydu. Jest to też związane z tym, że mamy bardzo duże wymagania wobec siebie, czyli ten poziom odpowiedzialności jest wręcz nad wyraz, czyli nie jest to to, że biorę odpowiedzialność za siebie, ale biorę też odpowiedzialność za wszystko, co się dzieje dookoła mnie. Czyli jeśli ludzie się zachowują w taki, a nie inny sposób, to ja przyjmuję odpowiedzialność na siebie. Czasem to ma nawet takie, w taki sposób się manifestuje, że załóżmy, nie wiem, stoimy w korku i zaczynamy sobie wmawiać, że to przez nas jest ten korek, że jak ja sobie mogę manifestować takie rzeczy, w ogóle pomijając fakt, że na przykład mieszkamy w mieście, w którym jest dużo samochodów, dużo ludzi, nie wiem, te korki są częstsze niż brak tych korków, więc jakby interpretujemy sobie rzeczywistość w ten sposób, żeby pognębić siebie i żeby skrytykować samych siebie.
Wyczuwamy zagrożenie na kilometr, czyli mamy jakby taki czujnik, który na przykład nie zwraca uwagi na pozytywne aspekty, tylko wyszukuje tych aspektów, które mogą mówić o jakimkolwiek zagrożeniu. Stajemy się nadmiernie czujni, co nie pozwala też naszemu ciału się rozluźnić, co również, jeżeli popatrzymy sobie na ciała osób, które doświadczyły traumy, to mają mnóstwo napięć i tak naprawdę, jeżeli taka osoba idzie na masaż, to doświadcza bardzo dużego bólu, ponieważ napięcia są tak silne i to w różnych obszarach też w zależności od osoby, ale głównie są to lędźwia, odcinek szyjny, tak? Tu ta cała góra jest bardzo napięta. Możemy też mieć szczękościsk, tak? Że jeżeli my na przykład myślimy o czymś, cały czas jest ta szczęka taka zaciśnięta i tu też nie mamy szczęce rozluźnienia, więc takie fajne ćwiczenie czasem, jeżeli się zaczynamy denerwować, to chociaż sobie buzię pootwierać, żeby zobaczyć, jak bardzo się napinamy, interpretując na przykład sytuację jako dla nas zagrażającą. Mamy również problemy z zaufaniem. To jest też naturalne, że im więcej osób na etapie naszym rozwojowym nas zawiodło, doświadczyliśmy zaniedbania, ignorowania naszych potrzeb, krytycyzmu stałego, poczucia bycia ciągle niewystarczająco dobrym, przestajemy ufać ludziom. Dlatego w związkach z takimi osobami, które doświadczyły traumy, często się zdarza, że partner narzeka, ale ty nigdy nie słuchasz tego, co ja mam ci do powiedzenia. Jak ja ci radzę, to w ogóle mnie nie słuchasz, poszukujesz gdzieś gdzie indziej. Jest to tak naprawdę bardziej normalne w takiej sytuacji niż dziwne, dlatego że brak zaufania i brak przepracowania tej traumy jakby powoduje, że nie dość, że nie mamy zaufania do innych, to jeszcze nie mamy zaufania do siebie, więc jakim cudem mamy na przykład ufać, że osoba bliska, jeśli wcześniej zostaliśmy skrzywdzeni przez osoby bliskie, a nie zrobiliśmy nic z tym, tak, nie pracowaliśmy nad tym, to każda osoba, która jest z nami blisko, nie będziemy w stanie w pełni jej zaufać, że ona tak naprawdę ma nasze najwyższe dobro na uwadze i faktycznie chce się o nas zatroszczyć. Ostatnia rzecz, o której wspomnę w tym wideo, to jest udawanie, że wszystko jest w porządku. Czyli właśnie ten element taki działam, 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 nie widać, co się ze mną dzieje, a na zewnątrz wszyscy powiedzą osoba uśmiechnięta, osoba radosna, tak, a później nagle, powiedzmy, nagle mamy takie wrażenie, że nagle, tak, osoba po prostu cała rozsypała się i nazywamy to załamaniem nerwowym.
A prawda jest taka, że właśnie pewne aspekty działy się i ta osoba doświadczała tych rzeczy, aczkolwiek nie potrafiła się z nimi skonfrontować i nie potrafiła powiedzieć osobom w swoim otoczeniu, że czegoś bolesnego doświadcza. I to jest jak najbardziej naturalne, jeśli doświadczyliśmy traumy, więc w tym wideo chodzi mi o to, żebyście przestali się obwiniać za to, że macie takie tendencje i zrozumieli, że lekarstwem tutaj jest tylko uzdrowienie tych ran, a nie poniżanie siebie i nie wmawianie sobie, że coś jest z nami nie w porządku, że jesteśmy niewłaściwi, zepsuci, jak mogliśmy doprowadzić się do takiego momentu w życiu. Jest to jak najbardziej naturalne, znaczy normalne, nie naturalne, normalne w sytuacji, jeśli byliśmy zaniedbywani, jeśli byliśmy krzywdzeni, był to stan tak naprawdę przedłużający się, a nie jedynie jednorazowy epizod. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.